Cześć. Mamy koniec kwietnia, trzydziestego konkretnie. Piękny dzień. Jestem na działce. Zaczynamy od przeglądu tego, co się dzieje. Tutaj jest sadzona brusznica. No, jakiś czas temu była, już się bardzo ładnie przyjmuje, już tu nowe, nowe pędy wystrzeliła. Tutaj mamy dwie próby ratowania tarniny, która była w okolicy. Bardzo piękne krzewy, były olbrzymie. No i zostały miesiąc temu wykarczowane do zera. I ja, spodziewając się, że tak się może zdarzyć, właśnie wykopałem parę krzaczków. Czy okres był dobry, na to nie wiadomo, natomiast widzę, że tutaj się zielone listeczki pojawiają, więc ta ostrość się nie pojawia. W każdym razie tutaj na dole też gałązki są zielone, więc jest szansa, że to się, to się przyjmie. No bardzo bym chciał, naprawdę ta tarnina tutaj w okolicach była kapitalna. Tutaj aronia szaleje. To jest największy krzew. Pełno młodych od spodu leci. Rokitnik też się bardzo ładnie zazielenił. Tu mamy co? Znowu śliwa. Malutka aronia kolejna. A tutaj jeden z dereni, który mam u siebie. Widzę, że bardzo ładnie się obudził. W zeszłym roku to tak ledwo, ledwo próbowały, a w tym roku on nie jest duży, bo to jest, to jest dwadzieścia trzydzieści centymetrów ma. No ale, ale fajnie listki wyskoczyły. Drugi widzę podobnie. Mamy pigwowiec. To jest kamczatka, <laughs> bardzo wyciągnięta. No i widzę, że też miała już kwiatki, więc coś z tego będzie. Powoli budzą się winogrona. Porzeczki czarne, przepięknie pachnące już liście. Nie można pomylić z niczym innym. Będą owocki, jak widać. O, super. Jeden z orzeszków laskowych też pięknie wypuścił listki. Fajnie się przyjął. Tu mamy mirabelkę albo ałycze. A nigdy nie wiem, która jest która. Muszę się kiedyś nauczyć. Drugi. Drugi też. O, proszę bardzo. Ale ostrość. Listki są. Kotki wyschnięte zupełnie.
Co my tu mamy? O, tu no, minęliśmy nasze te borówki. Kącik borówkowy. A, właśnie, o, po kolei. Borówki y, powolutku się rozwijają. Natomiast tutaj jest wsadzona w zeszłym roku świdośliwa. O ile wtedy miała ze dwa chyba czy trzy owoce, no to muszę powiedzieć, że wygląda to obiecująco jak na teraz. Zakładając, że nie zostaną oskubane, zjedzone i dojrzeją, to jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego. O, tutaj rabarbar. Też parę tygodni temu wsadzany. Obok zdaje się czosnek albo któraś z cebul, bo miałem tutaj szał cebulowy, więc absolutnie wszędzie. Czerwona porzeczka. Będzie pole miętowe najwyraźniej. Tak, wiem, mięta się rozejdzie po całej działce, natomiast biorąc pod uwagę, że e, tutaj nie, nie dbam o równy trawnik, więc zamiast trawy mogę mieć równie dobrze miętę. Nie mam z tym najmniejszego problemu. Tutaj kolejny rabarbar. Tu będzie jabłonka. Proszę bardzo. Truskawki poziomki pod spodem. To chyba też jest świdośliwa jakaś taka ratowana w zeszłym roku. Cóż tutaj. Porzeczka czerwona. Jakaś młodziutka taka. A, to była taka zniszczona na początku. Została przygnieciona niestety. Jak była mała, została przygnieciona bramą i, i skasowana prawie do zera, ale widzę, że odbiła z zeszłego roku. No, obstawiam, że jest świdośliwa, bo to chyba były takie, które kupowałem za jakieś trzy złote w zeszłym roku na, pod koniec sezonu. Na zasadzie anuż, anuż widelec. No i się okazuje, że, że widelec. Tu też będzie porzeczka agres, zdaje się. Tam pod spodem brusznica. To taka ma, mini, mini, mini spirala o, powstaje. Mamy magii włoska. Będzie, zdaje się, cząber. Mięta, mięta, mięta i coś, coś jeszcze. Co my tu mamy? Tutaj się kiwi budzi, mini kiwi powolutku. Jest malutkie na razie, ale, ale, ale zielone.
Tutaj mamy jeszcze pozamykane pigwowce. Kolejna świdoświła, która zaraz nie przeżyje ataku psów. Poszły, sio! Ale też fajnie, kurczę, to fajnie, fajnie się ogląda, jak te badyle, które w zeszłym roku były wsadzone, teraz tak pięknie się potwierały. Tu mamy murarki, które wyszły. Jak przyjechałem rano, to ich było pełno tutaj. Znaczy pełno, z pięć sześć latało wokół. A teraz pracują pewnie. Ale przezimowały i wyszły. Jagoda kamczatka. Już po kwitnieniu. Też całkiem nie najgorzej, muszę powiedzieć, to wygląda na pierwszy sezon. Malinki. Tutaj mamy leszczynę, to jest czerwony taki orzech. Tu porzeczka na pniu. I jak widać całkiem, całkiem fajnie wygląda. Tutaj jagoda. Co to było? Tak, ko-, ko-, kolcowój chiński. A tutaj jest akebia pięciolistkowa, która mnie bardzo zaciekawiła, bo nie dość, że jest ładna, to jest podobno jadalna. Te się owoce są jadalne. I ona się tutaj tak bardzo ładnie zaczyna piąć. Nie wiem, czy pójdzie na płot, czy ją tutaj cofnę w stronę ogródka. Zobaczymy. Tutaj zdaje się chrzan się przyjął. Co my tu mamy? Kolejne, kolejna kamczatka. Gdzieś tu maliny, jeżyny po drodze. Tradycyjnie wszędzie. O, a tutaj pięknie rozwinięty pigwowiec. Naprawdę śliczny. Wielki kwiat się zrobił. O. Naprawdę fajnie wygląda. I następne w kolei są. Tu kolejne eksperymenty z próbą ratowania tych, tej tarniny. No zobaczymy. Nie wygląda to najlepiej, ale, ale zobaczymy. No tutaj rabarbar szaleje. No, były dwa kawałki wsadzone, a on tutaj ostro wyskoczył, muszę powiedzieć. Czy gdzie podlać troszeczkę sucho.
Tutaj jest kolejna kamczatka, ale jakaś ona była późna zawsze, więc zobaczymy, co tu się będzie działo. Tutaj ratowany bez. Całkiem spory bez, który też zniknął właśnie z okolicznych działek niczyich. Już został wszystko wyrównane, jest parking, więc bardzo się cieszę, że mi się udało. Eee, czyżby świdośliwa z małymi kwiatkami? No, ciekawe było. Rokitnik. To jest chyba ten najbardziej nieszczęśliwy dereń, który miałem. On tak bardzo powolutku mu to idzie. A tu mamy pszczołę. Chyba. Zaraz uciekła. Nie będę jej gonił. Hmm. No poza tym próbowałem wsadzać jakieś... A, jeszcze może na drugą stronę iść przecież. To pauza. A jeszcze zanim druga strona, to zobaczymy, jak grusza wygląda pięknie. Dużo kwiatów, dużo się dzieje. Jesteśmy na drugiej stronie. E, tu jest taki trochę chaos, ale ten, ten chaos całkiem <laughs> fajnie zaczyna wyglądać, jeśli chodzi o to, co będzie dawał, bo tutaj mamy bez czarny, tutaj jest agrest, zdaje się, e, poziomki, tutaj jest ten krzew też ratowanej przed śmiercią e, takiej dzi- dzikiej czerwonej porzeczki i nie wiem, czy to wszystko będzie chciało zaowocować, ale jeśli tak, to byłoby nie najgorzej. Tu mamy boróweczki kolejne. Już nie pamiętam, które. Muszę to sobie na mapie sprawdzić. E, jeżyny. No tu ko- kolejny ten tarniny. O, no ale tu wygląda, że, że one próbują walczyć. To niech próbują. O. A, to są te, które były wkopywane w ogóle w zeszłym roku i one przez cały sezon na początku, przez cały sezon zdychały, były suche, suche, suche. Widzę, że w tym sezonie próbują żyć. Bardzo dobrze. Chwali im się to. Co my tu mamy? Ach, to jest przezimowany w gruncie yy, granat. I muszę powiedzieć, że wygląda... Co tam pobiegło? Yy, końcówki są suche, ale ten kawałek jest, jest zielony, więc jest szansa. O, tutaj... He, tutaj nie wiem, czy zobaczycie. Są pączki małe. Więc jak teraz nic nie, w maju nie, nie dobije, to byłoby super. To by znaczyło, że ten granat będzie chciał żyć. Kolejny orzeszek też puszcza. Tak, jakiś kwiat.
Tu wino. Pąki są. Zobaczymy, jak to w tym roku będzie wyglądało. Tu jest chyba biały, nie, żółty agrest. To nie mam pojęcia, bo to był szybki rajd na takie samosieje. O, szmaragd chodzący. No, halo. Ale fajny. Eee, właśnie nie wiem, czy to miało być ałycza, czy to miała być jabłoń, czy to miała być grusza. W każdym razie wyskubałem taką w zeszłym roku i czy na początku tego sezonu. I zobaczymy, może do szczepienia będą, bo to z okolic, więc powinno być to zahartowane i przygotowane do, do tych, tych. No tu mamy co? Porzeczka znowu jakaś. Też chyba też taka z pola ratowana. Fajnie. Mszyce już ją zjadają. Tu też jakiś, jakaś dzikość. Zobaczmy, co my możemy jeszcze... A! To chwilowa szkółka. Um, próbuję przesadzać różne ziółka, mięty i tak dalej, rozsady. No, mięty to mi pewnie do końca życia już teraz nie zabraknie, bo chyba cztery gatunki wsadzone w ziemię, które się same roz, rozrastają. O, tu mamy e, kolejne mini kiwi, które sobie też będzie, mam nadzieję, do góry szło. To generalnie jest taka cieplejsza ściana, więc tutaj powinno fajnie operować. O, to jest ten pieprzowiec chiński. Sadzonka. Nie wiem tak naprawdę, w którym momencie on powinien coś puszczać, ale, ale jest, jest żywy. To ma jakieś takie, nie wiem, czy będzie widać, ma malutkie zielone pączki. Jest szansa, że coś z tego będzie. O, i tutaj właśnie były kolejne ratowane roślinki. To będą właśnie chyba jabłonki albo grusze, już nie pamiętam. E, ale widzę, że się przyjęły, bo mają pełno, puszczają zielone listki, więc jest szansa. I to tyle. O, i są kwiatki. Się rozsiały pięknie w zeszłym roku. O, możemy zobaczyć, czy jakieś jaszczurki są. Halo? Były wcześniej, ale teraz już chyba słońce się schowało powoli. To sobie poszły. Te.
Następnym razem. O, to mi się bardzo fajnie cząber przezimował. Szałwia też przezimowała bez problemu. Tutaj będą cebule, czosnki, tak jak mówię, ich jest pełno i to tak, tak bardzo pełno. Zaraz wam pokażę. Generalnie w momencie, kiedy krety zaczęły ryć tutaj na działce, a gryły nigdzie indziej. U sąsiadów, znaczy u sąsiadów wszędzie było pusto, płasko, a ja miałem kopczyków, jak widać, o, całkiem sporo, więc w te kopczyki wsadzałem, co się dało. Co mi tu ucieka? Mysza jakaś. O, więc jak były takie kopczyki, to proszę. W każdy taki jeden poleciał ząbek cebulki, czosnku i, <laughs> i będzie tego sporo. I bardzo dobrze. A to jest morelka jeszcze. Morelka zwyczajna też tam działa. Dobra. To tyle przynudzania. Dzisiaj tylko pomidory wsadziłem. Też zobaczymy, czy nie za wcześnie. Były hartowane już na zewnątrz. Powinny sobie, powinny sobie poradzić. No, to tyle z aktualizacji. O, co tam widzę? E, nie widzę. To tyle z aktualizacji. A, nie, nie tyle. To jest jeszcze, proszę bardzo, żurawina. Właśnie to lubię w tej działce, że zapomnia-, już zaczynam zapominać, co gdzie było i tak naprawdę spacer po niej to jest <laughs> cały czas odkrywanie czegoś nowego. Nawet jak się dwa, trzy tygodnie nie przyjedzie, to no masz. Żurawina i, i poziomki. I żurawinka. I sobie tutaj działa. Też jest w paru miejscach oczywiście. No to tyle. Ostatni rzut na czeremchę i koniec.